Czy wiesz, że jedna szklanka wody wypita zaraz po przebudzeniu może zadziałać na twój organizm? Jak naturalny detoks, zastrzyk energii i reset dla układu trawiennego? Wszystko naraz? Dziś odkryjemy, co naprawdę dzieje się w twoim ciele, kiedy pijesz wodę na pusty żołądek. I gwarantuję ci, po tym odcinku już nigdy nie spojrzysz na zwykłą szklankę wody tak samo. Wyobraź sobie swój organizm o poranku. Wszystkie procesy, od trawienia po metabolizm, dopiero się budzą. Twoje ciało jest lekko odwodnione, bo przez kilka godzin snu nie dostawało żadnych płynów. I wtedy wchodzi ona, szklanka wody. Woda na pusty żołądek działa jak pierwszy impuls dla systemu, który mówi: hej, czas się uruchomić. Badania pokazują, że już po pięciu do dziesięciu minutach od wypicia wody aktywuje się układ limfatyczny, a organizm zaczyna usuwać toksyny zgromadzone w nocy. To trochę jak naciśnięcie przycisku oczyszczanie w twoim ciele. Ale to dopiero początek. Kiedy pijesz wodę przed jedzeniem, układ pokarmowy dostaje sygnał, że wkrótce będzie pracować. Żołądek produkuje więcej enzymów trawiennych, a wątroba zaczyna działać efektywniej. Ale uwaga, jeśli pijesz lodowatą wodę od razu po przebudzeniu, możesz szokować żołądek, co spowalnia trawienie i obciąża wątrobę. Najlepiej pić letnią lub ciepłą wodę. Powoli, małymi łykami. To daje organizmowi czas, by się rozkręcić. Spróbuj tak. Zaraz po wstaniu wypij trzysta do pięciuset mililitrów wody, dodaj kilka kropel soku z cytryny lub szczyptę soli himalajskiej. Taki rytuał nie tylko nawadnia, ale też równoważy P H i wspiera odporność. I co najlepsze, ciało zapamięta ten rytm. Po kilku dniach samo zacznie się tego domagać. Zwykła woda. A jednak potrafi więcej niż myślisz. Nie potrzebujesz drogich suplementów, by poczuć różnicę. Czasem wystarczy jeden mały nawyk, który robisz codziennie, świadomie. A teraz pytanie do ciebie, czy jutro rano sięgniesz po telefon, czy po szklankę wody? Jeśli czujesz, że ten film cię zainspirował, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał Naturalny Flow i dołącz do naszej społeczności ludzi, którzy dbają o siebie.